Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej, ostatniej już części z pokarmami firmy Aquatica. Dla przypomnienia, pierwsza część pokazywałem ogólny unboxing pokarmów. W części drugiej pokazaliśmy sobie pokarmy z tej serii Caridina, te trzy pokarmy: Caridina Vita, Caridina Mold i Caridina Repro. To już jest za nami. Zostały nam jeszcze pokarmy tutaj właśnie te, które widzicie, czyli te chunks, tak zwane przysmaki. Są w zestawie dwa takie pokarmy, Chunks Mikroalgi i Chunks Green Mussel. Obydwa opakowania są trzydziestogramowe. I został nam jeszcze jeden mega fajny produkt, się nazywa Caridina Nano. Jest to produkt y, dla maluchów. Zaraz sobie to otworzymy, pokażę Wam, jak to w środku jest y, zapakowane, bo jak widzicie, waga tego pokarmu jest trzydzieści dwa przecinek pięć grama i tutaj mamy podzieloną jakby wielkość tego pokarmu na trzy, na trzy wielkości. W sensie, że siedem i pół grama mamy mniejsze niż dwieście mikronów. Później mamy od dwustu do czterystu mikronów dziesięć gram i od czterystu do sześciuset mikronów mamy piętnaście gram. Czyli mamy taki sobie oto pokarm, którym wykarmimy maluchy, że tak powiem, od wyklucia się do już takich troszeczkę podrostków, nie? Jednym tym pokarmem. Także nie potrzebujemy kupować nie wiadomo ile pokarmów. Tym jednym pokarmem ogarniemy jakby sobie ten, tą początkową fazę wzrostu młodych krewetek. No dobra, ale zaczniemy od chunków. Mamy dwa te produkty i teraz tak. Pierwszy produkt mikroalgi. Mamy z tej strony taką informację i z tyłu producent nam pokazuje takie, takie informacje. Dobra, to jest to. Otworzymy sobie te przysmaki. Mikroalgi. O, mocno trzyma woreczek. Momencik, momencik, dobra. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie, tak, tak to wygląda. Pastylka. Ok, coś takiego. Oczywiście szklanka z wodą być musi. Wrzucimy sobie jednego takiego czanka. Pyk. Od razu nam zatonął. I otworzymy sobie w międzyczasie drugi pokarm.
Dobra, i tutaj już kolor jest inny. Wygląda to tak. Różnica, różnica jest w kolorze. Jak we wcześniejszych tych pokarmach Caridina y, takiej różnicy nie było, bo jak pamiętacie, tam jednakowy kolor był tych trzech produktów. Tak tutaj ewidentnie różnicę widać, tamten był mocno zielonkawy, a ten jest taki bardziej brązowawy. Dobra, też sobie go wrzucimy, też sobie go wrzucimy do szklanki. Niech sobie obydwa nasze produkty tutaj namaczają się. Zobaczymy, jak to się zachowuje w wodzie. A teraz sobie zobaczymy produkt ten Caridina Nano i pokażę Wam, jak to w środku jest e, zrobione. Dobra. Ok. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Bo tutaj jest troszeczkę inaczej niż e, we wszystkich innych pokarmach, bo wszystkie inne pokarmy otwieramy i już mamy gotowy pokarm w środku w, w tej paczce. A tutaj jednak to jest jeszcze pakowane w osobne, zobaczcie, paczuszki i mamy Caridina Nano dwieście czterysta mikronów, dziesięć gram. Wyciągamy kolejną paczuszkę, kolor czerwony. Mamy mniej niż dwieście mikronów, siedem i pół grama. Ok. Grzebiemy dalej. Mamy kolejną fioletową paczuszkę. Tutaj mamy Caridina Nano czterysta sześćset mikronów i tego jest piętnaście gram. Dobra, i zobaczmy, co, co tu mamy jeszcze. Pokażę Wam z bliska, żebym paluchami nie, nie zasłaniał. Zobaczcie, w zestawie mamy taką oto rureczkę do nabierania pokarmu. Rureczka jest ścięta z jednej i z drugiej strony. Nabieramy sobie nią pokarm i podajemy do zbiornika. To jest jedna rzecz, jaką mamy w zestawie. Ale w zestawie jest jeszcze druga rzecz. A drugą rzeczą jest taka oto pipeta. Taka oto pipeta. Oczywiście działa to w bardzo prosty sposób. Sobie naduszamy. Tutaj nabieramy pokarmu odrobinkę i wpuszczamy to do naszego akwarium. Czyli takie dwie rzeczy są jeszcze w zestawie.
I to chyba jest wszystko. Także widzicie, moi drodzy, że pokarm ten nano, Caridina Nano, jest najbardziej rozbudowany z całego, z całej tej serii, bo zobaczcie, że w Caridina Nano macie w środku trzy dodatkowe saszetki w bardzo ładnych kolorach, bardzo ładnie wykonane i macie od najmniejszego, od najdrobniejszego pokarmu mniej niż dwieście mikronów, po dwieście do czterystu mikronów i od czterystu do sześciuset mikronów. Do tego w zestawie macie fajne takie narzędzia, powiedzmy, do podawania tego pokarmu. Macie taką rureczkę, jak już Wam pokazałem, i pipetę. I ten pokarm Wam w zupełności powinien wystarczyć do wykarmienia maluchów od wyklucia, jak już mówiłem, do takich podrostków trochę, nie? No dobra, ale otwórzmy sobie każdy z tych pokarmów i zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, za- zaczniemy od najmniejszego, potem średnie i największy, nie? Czyli otworzymy sobie Caridina Nano, mniej niż dwieście mikronów. Okay, dobra, i to jest taki naprawdę drobniutki, drobniutki pokarm. Ja go sobie wysypię tutaj po lewej stronie. Ok, zobaczcie. Dobra, i to jest ta najmniejsza forma tego pokarmu. Ja ją Wam jakoś tutaj z bliska pokażę. Poczekajcie. Zobaczcie, to jest taki naprawdę drobniutki, drobniutki pyłek. Mega mocno zmielone. I to jest ta wersja dwieście mikronów. Teraz sobie otworzymy tą ciutkę większą wersję dwieście czterysta mikronów. Powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałem, że to będzie tak fajnie zapakowane. Już widać od razu, że jest ciutkę większy ten pokarm. Tu sobie go wysypiemy. Ok. Ten pierwszy widzicie ewidentnie, że to jest pyłek, ale w drugiej wersji, tej większej, już widzimy, że to już jest takie naprawdę malutkie granulki, nie? Zobaczmy tą największą wersję czterysta sześćset mikronów. I zobaczcie, jak to wygląda.
Mamy trzy wersje tego pokarmu. Od drobniejszej poniżej dwieście mikronów po lewej stronie, dwieście czterysta mikronów środek i czterysta sześćset mikronów tutaj już ostatni, ostatnia ta kubka. I zobaczcie, zobaczcie, że ewidentnie widać różnicę, nie? Czyli tak się prezentuje pokarm Caridina Nano. Wykonane jest fajnie, nie spodziewałem się tego, że to będzie w taki sposób wykonane. Tutaj, jak już Wam pokazywałem, taka szpatułeczka zrobiona z rurki do nabierania tego pokarmu i podawania go do naszych zbiorników. Lub za pomocą pipety dajemy troszeczkę wody, mieszamy sobie ten pokarm, najdrobniejszy pyłek z wodą. Później delikatnie za pomocą pipety za-, zaciągamy i wlewamy do naszych zbiorników. Ok, to by było, moi drodzy, tyle, jeśli chodzi o ten pokarm nano. Sprawdźmy sobie, jak wygląda nasz pokarm Chunk, który tutaj cały czas się namacza. I jak widzicie, cały czas pozostaje w swoim jakby pierwotnym kształcie. No dobra, także to by, moi drodzy, chyba było na tyle. Widzicie, widzicie jak to, jak to wygląda, jak pokarmy są wykonane. Szczerze nie spodziewałem się, że w taki fajny sposób będzie to wykonane i tak ładnie, nie? Podoba mi się. Podoba mi się, także plus tutaj dla producenta. No i nasze chunki, widzicie, że tutaj w ogóle, że tak powiem, nie reagują z wodą w żaden sposób, nie rozwalają się, nie pylą. Także to jest, to jest fajnie, nie? No dobra, moi drodzy, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że seria z tymi pokarmami Aquatica Wam się spodobała. Ja jestem zadowolony, jak już Wam mówiłem, że kolejny fajny produkt trafił do Polski. To jest dla mnie mega ważne. Ja lubię nowości. Tym bardziej, że fajnie, że możemy się zabezpieczyć w jakiś sposób pokarmami tutaj z Europy, bo nie wiadomo, jak to będzie w przyszłości z pokarmami z Azji. Dlatego fajnie, że coś takiego powstaje i fajnie, że coś takiego trafiło na nasz polski rynek. I oczywiście nie sposób nie wspomnieć, że dystrybucją tutaj tych pokarmów zajął się kolega Rafał z Gdańska, Danzig Shrimp. On jest dystrybutorem, a pokarmy kupicie e, oczywiście jeszcze w QualDropie, w Amazonie dwadzieścia cztery i pewnie jeszcze w innych, innych sklepach. Jeżeli aktualnie ich nie ma, to pewnie za jakiś czas te pokarmy także się tam pojawią. Także dobra, moi kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć.